Cześć Wam wszystkim. Witam Was serdecznie i chcę Was jeszcze raz zachęcić do zainteresowania akcją Honorowa Wspinaczka jedenastego września. Jak wiecie, jak co roku w tę symboliczną datę czcimy pamięć poległych strażaków. Datę wybraliśmy ze względu na to, że jest to dzień, w którym zginęło najwięcej strażaków jednocześnie, w tym trzech strażaków polskiego pochodzenia. Natomiast nie, nie mamy nigdy na celu honorować jedynie strażaków poległych w World Trade Center, ale wszystkich. No i niestety bieżący rok jest takim rokiem, w którym e, okazuje się, że mm, ta lista ludzi, o których musimy pamiętać, mm, niestety powiększyła się. Strażacy Patryk i Łukasz z Poznania polegli w boju, mm, zginęli w wypadku i też chciałbym, żeby ta akcja w tym roku była poświęcona im, ich pamięci, a dodatkowo pamiętajcie o tym, że jest zbiórka na rzecz ich. Wiemy też, że wcześniej mówiliśmy o tym, żeby wspierać kolegów, którzy chorują. Te zbiórki też są w linkach tutaj na dole. Natomiast, natomiast no pamiętajmy też o rodzinach strażaków, którzy polegli w Poznaniu i miejmy ich w swojej pamięci. Mam nadzieję, że planujecie wspinaczkę. Możemy w ten sposób pokazać naszą solidarność z chłopakami, nagłośnić sprawę, medialnie przebić się z przekazem mówiącym o tym, że nasza służba jest ciężka, pełna poświęceń, niebezpieczna i czasami można nie wrócić do domu. Mimo wszystko decydujemy się na to, żeby ją pełnić. I nie, nie chodzi o to, czy jesteśmy strażakami Państwowej Straży Pożarnej, czy ochotnikami, czy mm, jesteśmy strażakami zakładowymi, a może wojskowymi. Jest to taka sama służba dla każdego takiego strażaka. I nagłaśniajmy to. Wyzwania w sferze chorób nowotworowych, chorób psychicznych, wszystkie te trudności, z którymi się mierzymy. Niech społeczeństwo wie o tym. Zachęcam Was do wspinania. Wchodzisz w to? Ja wchodzę. Trzymajcie się.